Hej, cześć, witajcie, z tej strony Bitrox, to jest kontynuacja z Castle Story. Po drugim odcinku postanowiłem przejść jedną falę samemu. Pomyślałem, że sobie pozbieram trochę roślin, dorobię tutaj magazyn, jak sami widzicie. Oczywiście nasze delmy też kończą fortecę. I w dzisiejszym odcinku, jeżeli dokończą fosę, to postawimy jeszcze most i po moście spróbuję coś, jakąś fortyfikację. Jeżeli to zrobimy, to będzie trzeba się jeszcze odizolować z tej strony. A najlepiej to od razu puścić tu fosę. Nie, tu najlepiej. Puścić fosę, żeby nie mogli tędy złazić. Dlatego już nawet to od razu zrobimy. Zauważyłem, że niektóre osoby oglądają. Tylko, no oczywiście nic nie mówią standardowo. Więc jakbym mógł prosić o wasze komentarze, byłbym bardzo wdzięczny. Okej, w ten sposób możemy tą fosę poprowadzić. Wszystko jest w porządku. Tylko damy dotąd, chociaż może... No, może być. I w ten oto sposób będzie można sobie zrobić tutaj przejście. Zrobimy, nie wiem... Murek, chociaż tutaj po prostu te drzewa nadblokują wszystko, więc tu będziemy mieli kawałek, nie wiem, można sobie tutaj zrobić jakiś magazyn. No i właśnie w taki sposób wpadam na pewien pomysł. Jak wytną całe, to się zajmiemy wycinaniem pięków. I powiem wam, że zacznę więcej używać tego podwójnego czasu. Według mnie to zaoszczędzi i dzięki temu będziemy mogli robić o wiele, znaczy takiej samej długości filmy, ale dzięki temu będziemy mogli więcej fal zrobić. Więc widzicie, oni chodzą o wiele szybciej. Najgorsze będzie to, jak się przyzwyczaicie i później będzie wejść szybciej, bo nudzi nam się. No ale to będziemy spowalniać według mnie tylko podczas walki lub jeżeli będziemy musieli coś wybudowywać. No to widzicie, tutaj powoli kończą. Czy coś tutaj mamy jeszcze dobudowywać? No nie wiem. Tutaj ten kawałek trzeba zrobić. Nie wcisnęło się. Okej. I to, okej. Czyli jak skończę robić jedno, to tutaj będę musieli dorobić kolejne. Okej. Zrobię takie coś. Tu to.
W tą stronę czy w tą? Chyba w tą. To strzelę w tą stronę, a to strzelę w to. O, w taki sposób sobie powiększyłem trochę górę. Widzicie, w tej grze wystarczy trochę się pobawić, trochę pokombinować i macie zarąbisty. Dobra, ile chcę sobie zrobić lamp? Jedną. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, nie. Te lampy bym chciał w jakiś sposób postawić. Zróbmy na sam początek 5. Tu będzie oświecało, więc możemy tu jedną strzelić, tu jedną, tu drugą, czyli będą 3 łącznie. 4 i 5. I coś tam będzie jeszcze do zrobienia. No dobra. I atakują nas. No to spowalniamy czas. Teraz. I czy będą nas teraz atakować? Jako że jednostki takie to niech tu. A wy strzelcy tu. O, i jak widzicie, idzie pierwsza witchka. I będą teraz szli od tej strony. Jak widzicie, tutaj się już odizolowaliśmy. No więc cóż, trzeba być teraz czujnym. No, ale jednak to też przechodzą. Witchka trochę została w tyle. Chyba zaraz zacznie strzelać. I tu jedna delma nam spadła, nie wiem dlaczego. O nie. Dobra, teraz wszyscy tutaj. Zaraz wam pokażę, o co chodzi, dlaczego jest źle. Bo to standardowo Witchka robi takie coś, że podchodzi do kryształu i przy krysztale respi jednostki. Nie umieraj. No właśnie. Kolejna fala. Wszyscy macie się uzbroić. Ile mi delm padło? Jedna. Dwie. Walczyć.
No powiem wam, że wiecie, dlaczego to tak nam się zrobiło? Dlaczego nam dwie padły? Już wam tym mówię dlaczego. To wszystko przez to, że nie mamy drzwi. Już się za nie bierzemy. Oni na pierwszy... Dobra, w którą stronę jest rama? W tą. Okej, czyli tu strzelamy w ten sposób, tu w ten i w ten. Od razu daję te wzmocnione, bo nie mam zamiaru bawić się później w naprawianie tego wszystkiego. I dajemy sobie na maksa odreperowania zadania. Jak coś będzie uszkodzone, to będą naprawiać. I tutaj jeszcze, żeby posprzątali. Oczywiście sprzątanie i reperowanie na maksa dajemy. I jako że już się skończył atak, no to dajemy podwójny czas. Szybciej, szybciej. Czyli tak naprawdę teraz dopiero za 3 minuty będzie walka. Tutaj w tą stronę, tutaj w tą stronę, tu jedno. W ten sposób może być raczej. I tu jedno, czyli jeszcze musimy zrobić jedno jeszcze. Nie w tym, tylko w tym. Dobra, oni się bawią. Tutaj teraz byśmy to musieli zrobić. Ale wtedy zaczną łazić od tej strony. A my tutaj jesteśmy odsłonięci, więc ja to zadanie na chwilę obecną zablokuję. To jest na chwilę obecną na najwyższym poziomie i okej, niech tak zostanie. Już stawiają lampki. No, lampki sobie chcę postawić dlatego, żeby już dokończyć to. Już mieć taki punkt odbioru. Jeszcze 2 minuty. Okej, straciłem dwóch halabardistów i to bardzo według mnie dobrze, ponieważ będziemy mieli teraz zamiast nich dwóch. O, widzicie? I teraz robimy taki myk. Tu jest zadanie do budowania. Teraz zamiast do kopalni wszyscy pójdą do budowania. Sentineli nie robię, bo one mają tak małe obrażenia, że się ich naprawdę nie opłaca robić. Sentinele, po co one są w ogóle? No dobra, jako wieżyczki, ale nie, niepotrzebne. Czy katapulta robić? Ludzie często ją robią, ale to nie. Ja wam radzę ją robić dopiero wtedy, kiedy macie po coś. Kiedy jest naprawdę Tutaj sobie dajmy tego Machine Shopa. Katapulty się nie opłaca według mnie robić. Ona jest... No... Chociaż wiecie co, może nam się kiedyś przydać. Skoro cały czas od tej jednej strony atakują, to można spróbować ją zrobić. Tylko będę musiał później dużo siarki zużyć na to, żeby... Było trzeba zużyć dużo siarki, żeby robić bomby. A bomby no niestety nie są zbyt tanie. Czy jak to tam kto woli. Explosive barrel tylko. No dobra. O, już zrobili. Fajnie. Zróbmy sobie dwóch tych. Czy mamy jakieś... Nie mamy żadnych... Okej, dajmy, żeby robili na okrągło. Wiem, że to trochę się... Że to jednak trochę zmarnuje nam. Okej, więc zróbmy 4 i wyłączmy. Ja nie chcę tego zbyt dużo. Okej, już się wszyscy muszą uzbroić. Mamy kogoś wolnego? Nie mamy nikogo wolnego. Okej, to się nazywa efektywność. Oni tu, a my tu. Zrobili te wszystkie drzwi. Wszystkie drzwi na miejscu. I do boju. Macie atakować rycerzy, a nie halabardzistów. Dobra, zamieńcie się. Dobra, jedna martwa nam się odrodziła. Okej, wszyscy i teraz powrót do pracy. Dobra, jako że tam mamy posprzątanie, to tutaj zróbmy drugie sprzątanie. To bardziej w tą stronę. To bardziej w tą stronę. No, skończyliśmy walczyć. Okej. I teraz spowolnię czas.
Już im pozwolę, żeby to niszczyli. I mamy... Dajemy im teraz za zadanie, żeby to wszystko zniszczyli. I tak się zastanawiam, że tutaj zrobimy jedną wielką kopalnię. Stąd będziemy mieli główny przychód tego kamienia. Stąd będziemy go głównie czerpać. Znaczy, no wiem, że to może być trochę głupie, że no jednak marnujemy taki duży kawałek, można by to na magazyn przeznaczyć, ale według mnie skoro tej strony nie atakują, to tutaj to wszystko zrobimy. Czego tą beczkę tutaj zostawiłem? No dobra, to jako, że tutaj mamy kopalnię, to ją jeszcze zablokujemy, bo muszą się wziąć za budowanie. Czy jeżeli ja to tutaj wezmę... Widzicie, i już nie mają co do roboty. Musimy coś im dać do roboty, bo... O mój Boże, dobra. Kopać nie będą kopać, bo nie mają miejsca, więc musimy się wziąć za budowanie. Tutaj nie będziemy budować. Budujemy tutaj sobie mur. I tutaj będzie wejście. Dobra, na chwilę obecną jeszcze nie wiem, gdzie będzie dokładnie ta kopalnia. Czy wiem, ale nie jestem w stanie określić, w którą stronę pójdzie. Dlatego my na chwilę obecną robimy tylko tyle. Dobra, nie, zepsułem budowanie. Tutaj będą te podpory. Znaczy te podstawy, co tam wtedy wam pokazywałem, na jakiej zasadzie to polega. I tutaj dopiero chcę. Okej, jako że tutaj... Widzicie, nie mieli co robić, dlatego się wzięli za to.
Teraz się zapewne zastanawiacie, dlaczego to w ten sposób zrobiłem. Za chwilę wam pokażę, co chcę zrobić. Tu jest miejsce na jeden klocek. Tutaj jest też po jednym klocku tylko miejsce. Ok, tutaj już mamy zrobione. I tu takie coś. Albo nie. No, powiem wam, że troszkę tutaj można się zabawić. No i sorki, że teraz mało gadam, ale wczuwam się w rolę artysty. Okej, my to mamy dotąd, czyli jak te dwa są, czyli do tego tu klocka trzeba się dobudować. Czyli już tutaj będzie koniec. Jak to zrobić? Bo jednak tego to trzeba tutaj zabunkrować. To trzeba zrobić tak, żeby tylko tędy chcieli przejść. A wiecie co? Ja już zajmę im tutaj most. Już pozwolimy im to zrobić. To zostawię otwarte na chwilę obecną. Could not find storage. No. Nie znajdujesz. Wy tutaj budujcie, a nie z tego. Dobra, chwila, gdzie ja tutaj dałem te schody? W tą stronę. No, może być. Nikomu nie przeszkadza. No właśnie. Tutaj będzie trzeba dorobić. O Jezu. Nie to chciałem zrobić. A, dobra, nie, jednak tego nie zrobi. Trzeba mu zrobić takie schodki.
Teraz każemy mu tutaj wejść. Teraz to zniszczyć. Teraz to zniszczyć. Teraz to. I tak dalej. O, i oto właśnie zrobiliśmy schodki. A teraz poproszę, by to ktoś posprzątał. No, jednak jeżeli chodzi o kopalnię, to to jednak nie jest najważniejsza rzecz. Teraz najważniejsze, żeby to posprzątali. Dobra, widzę, że jeszcze masz errora. I teraz to. Oj, delmy, delmy. Wy to naprawdę czasami macie takiego. No nic, tylko zatłuc. A teraz wszyscy do roboty. Ten. No. Może już nagrałem dwa odcinki z Company of Heroes, to już oczywiście zaczynam się. Tak, nagrałem taką grę jak Company of Heroes i teraz liczę, że odbierzecie ją w miły sposób. Okej, znowu się ładnie ustawili. Witchka. Mamy golema? Nie mamy. Wiecie co? Ja już lekko przeatakuję. O nie, dobra, strzela, chować się. Nasi mają zasięg, czemu nie macie zasięgu? Dobra. Uciekać. Jednak to jest był zły pomysł. Dobra, witchka się zbagowała. Ej, jednak nie. Zrespiła. No zostaw go w spokoju. Lećcie między stockpile.
Ty zaraz zginiesz. Co robisz? Dobra. I siedź tu. No właśnie, już nam kolejna padła. Jedna nowa delma. Dobra, atakować. Trzeba ją zatłuc. I teraz wszyscy wracać do pracy. Mamy 7 minut do następnej walki. Ile to się nagrywa? 22 minuty. Według mnie to chwilowo na tyle. Zrobiliśmy chyba trzy fale. Według mnie tyle nam wystarczy. Możemy jeszcze chwilę sobie pobudować, ale to myślę, że zostawię na następny odcinek. Wiem, że ten odcinek może być trochę nudny. Cóż, przynajmniej widzicie, jak nasza osada się rozbudowywuje. Widzicie, jakie mam plany co do kontynuacji naszej twierdzy. I myślę też nad tym, żeby tutaj spróbować zrobić most między... No widzicie, w ten sposób nam to chce zrobić, a ja jednak bym chciał to jakoś urozmaicić. Więc spróbuję jeszcze ten most tylko dokończyć i myślę, że będziemy kończyć. Tutaj zawsze to gubię. W tą stronę, w tą stronę. I teraz chcę... Mamy most. I dzięki temu nie będziemy potrzebować tutaj żadnych schodków. Chociaż tutaj będziemy jakieś schodki dorobić, dlatego jedno tutaj zostawię, chociaż nawet nie wiem, czy jest sens. W przyszłości jeszcze dorobimy sobie drugą warstwę, dlatego już początki możemy poustawiać. A ja wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście, jeżeli dotrwaliście do końca. Jeżeli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę. Nie. Dobra. No i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Pożegnajcie się z Delmami. Cześć.